Czy tipsy wracają do łask? Czy znów będziemy przedłużać przy użyciu tipsów? I czym one różnią się od tych, od których odeszłyśmy dosłownie kilka lat temu? Dzisiaj zajmiemy się właśnie przedłużaniem przy użyciu tipsów krok po kroku. Witajcie serdecznie na kanale Lakierowniczka. Dzisiaj będziemy rozwiązywać zagadkę powracających tipsów, które bombardują nas po prostu z każdej strony. Firmy zaczęły na nowo wprowadzać właśnie tipsy do przedłużania, mówiąc, że jest to najszybsza metoda, że są to nowe tipsy elastyczne i tak dalej. Czym one się różnią od tych, od których dosłownie przed chwilą uciekałyśmy w stronę szablonów, w stronę form górnych, mówiąc, że te tipsy to zło i że nie będziemy do nich nigdy wracać, a teraz nagle wszyscy wracają i chwalą, jakie te tipsy to są szybkie i fajne. Dzisiaj chciałabym Wam krok po kroku takie przedłużanie wykonać, ale najpierw chciałam Wam powiedzieć, jakie wybrałam tipsy, dlaczego i przede wszystkim czym różnią się te tipsy od tych, od których uciekłyśmy dosłownie przed chwilą. Zacznijmy od tego, że nowe tipsy są przede wszystkim zupełnie inne, jeżeli chodzi o wszystkie takie parametry elastyczności tych tipsów. Już jak je wyjmiecie i zobaczycie, to one są po pierwsze dużo cieńsze, po drugie dużo bardziej miękkie i elastyczne i one pracują z naszą płytką paznokcia. Nie odkształcają się tak szybko, nie odstrzeliwują Wam, nie pękają, bo one są po prostu dużo bardziej plastyczne i elastyczne. Po drugie, te tipsy nie wymagają już nadbudowy przy użyciu żeli. Tipsy, które aplikowałyśmy kiedyś, przyklejałyśmy w jakiejś tam części płytki paznokcia, tak jak pasowała kieszonka, a później mimo wszystko, że przedłużenie było tipsem, musiałyśmy całą budowę wykonywać przy użyciu żelu lub akrylożelu. Więc była to podwójna robota, bo jedno przyklejanie tipsów, a drugie budowanie żelem, więc szablon był wtedy szybszy. Te tipsy mają już budowę przygotowaną, one mają już gotowy tunel i ich niczym już nie musicie uzupełniać, tylko na przyklejone takie tipsy od razu aplikujecie sobie kolorowy lakier hybrydowy. Więc zdecydowanie, jeżeli chodzi o tempo pracy, tutaj znacznie przyspieszamy. Oczywiście te tipsy można później uzupełniać i przy uzupełnianiu będziemy musiały położyć już żel lub akrylożel, żeby po prostu zniwelować po pierwsze uskok, a po drugie, żeby nadać na nowo prawidłową budowę. Natomiast przy samym tym procesie przedłużania nie musimy już nic więcej budować, przyklejamy i malujemy od razu kolorem. I trzecia bardzo ważna różnica, Te nowe tipsy nie przyklejamy na klej do tipsów, który był bardzo mocny, bardzo intensywny i często niszczył te nasze paznokcie, tylko na co? Właśnie. Zależy od firmy, głównie przyklejamy je na produkty światło utwardzalne. Lakier hybrydowy, czasami firmy mają jakiś żel do tego specjalnie stworzony. Ja akurat dzisiaj będę pracować na tipsach Nails Company i oni zalecają używanie do tego ich bazy budującej Repair Base. Ja właśnie nią dzisiaj będę aplikować te tipsy. Oczywiście ja myślę, że można testować sobie różne bazy. Skoro tutaj jest to baza budująca, to możecie różnych innych baz budujących również próbować, ale na pierwszy rzut stwierdziłam, że najlepiej, jeżeli chcemy testować trwałość, to testować ją z produktem, który marka sama poleca. Więc dzisiaj będziemy pracować na Repair Base Clear, czyli przezroczystej. Więc znacie już różnicę, na szybko Wam je przypomnę, czyli elastyczność, miękkość tych tipsów, które fajnie pracują z płytką. Po drugie, szybkość pracy, nie musimy tutaj aplikować już żelu, akrylożelu. I po trzecie, metoda przyklejania, czyli nie używamy tu kleju do tipsów, tylko używamy produktów utwardzanych w lampie. To są różnice. Ja dzisiaj będę pracować na tipsach marki Nails Company. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, jak Was zapytałam, jakie tipsy przetestować, jaką firmę polecacie, to zdecydowanie 80% głosów było na markę Nails Company. Więc mówię, dlaczego nie. Po drugie, weszłam sobie na ich stronę internetową. Okazało się, że taki zestaw tipsów kosztuje 49,90 i jest to cena zdecydowanie korzystniejsza, bo na przykład patrzyłam też na markę Victoria Ven, na markę Słowianka i te tipsy były po prostu dużo droższe. Więc stwierdziłam, że na pierwszą próbę, gdy nie wiem, czy ta metoda mi się spodoba, sprawdzi, to wezmę sobie po prostu tańsze rozwiązanie, a dodatkowo polecane przez Was. Aplikować będę na Repair Base klasyczną, przezroczystą, dlatego że jak wiecie, jako pierwszy produkt zawsze kładę sobie przezroczysty produkt, dlatego że najlepiej się utwardza, nie ma w sobie barwnika i po prostu w bezpośrednim kontakcie z płytką ja zawsze kładę przezroczysty i myślę, że to jest najlepszy wybór. I jeszcze zanim przejdziemy do wykonania, muszę wspomnieć o lampce, której używamy do takiego przymrażania. Dlaczego? Jeżeli wykonujecie sobie te paznokcie i tego tipsa trzeba w trakcie przytrzymać i ten produkt lekko utwardzić, żeby on już się chwycił paznokcia. Bo jak go przyłożycie i włożycie do lampy, to on po prostu zacznie Wam odchodzić i będą powstawać podpowietrzenia, których nie może być, jeżeli stylizacja ma się prawidłowo utrzymywać. Dlatego bardzo potrzebna jest taka malutka lampeczka. I jeżeli chodzi o markę Nails Company, ja nie kupowałam na tej ich stronie tej lampki, dlatego że ja już od lat miałam podobną lampkę i to jest dosłownie taki malutki mostek.
którego już długo nie używałam, bo te lampy są za słabe, żeby utwardzić stylizację. My tylko przymrażamy, a później wkładamy normalnie do lampy. I ja miałam dwie nawet takie małe lampeczki, więc wykorzystałam sobie tą i marka Nails Company w sprzedaży ma taką samą właśnie małą lampkę. Ale widziałam też chociażby Słowianka i Wiktoria Węd, oni mają takie małe latarenki na wężyku przypinane do stołu. I słuchajcie, to będzie wygodniejsze rozwiązanie, uważam, dlatego że w momencie, gdy robicie sobie paznokcie, to musicie mieć dłoń, musicie przytrzymywać tips i jeszcze przytrzymać lampkę. Jak będziecie robić to sami sobie, będzie to dosyć trudne, jeżeli nie macie wygimnastykowanych palcy albo chcecie mieć dwie wolne dłonie. Uważam, że tamte lampki będą fajniejsze, bo je przypinacie sobie do stolika, układacie i wtedy macie po prostu wolne dłonie. Więc jeżeli będziecie kupować, zwróćcie sobie uwagę, wydaje mi się, że tamte to jest wygodniejsze rozwiązanie, ale z racji, że ja miałam takie, to je wykorzystałam i też dało radę zrobić. I jeszcze może Was zastanawiać, dlaczego wybrałam kwadratowe tipsy, bo to nie jest najpopularniejszy kształt, bo mamy dostępne cztery kształty: migdałek, coffin, kwadrat i owal. Dwa pierwsze są dłuższe, dwa drugie są troszkę krótsze. I ja wybrałam kwadrat, czyli coś, co zazwyczaj jest rzadziej wybieranym kształtem, powiedziałabym nawet najrzadziej z tych wszystkich, ale pamiętajcie o tym, że jak wybierzecie sobie kwadrat, to możecie go sobie opiłować na owal, opiłować na migdałek, opiłować na balerinę, a w drugą stronę to nie podziała. Gdy będziecie mieć migdałki, to już nie da rady zrobić z nich ładnego kwadrata, bo po prostu nie będziecie miały tutaj prawidłowych boków, prawidłowych krawędzi bocznych w budowie. Więc ja wybrałam sobie ten kształt i z niego dzisiaj zrobimy sobie bardzo ładne, delikatne owale. No dobra, to bierzemy się do testowania, zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Płytkę paznokcia mamy przygotowaną, skórki mamy opracowane, wycięte, obrobione. Płytka jest już delikatnie zmatowiona przy użyciu bloku polerskiego i przechodzimy do aplikacji tipsów. To są właśnie te tipsy Flexi Tips Nails Company w kształcie square, czyli tych kwadratów. Jak widzicie, one są w takich listkach, na których macie różne rozmiary po kolei ułożone, więc łatwiej będzie Wam dopasować po kolei tipsy do odpowiedniego kształtu i wielkości płytki. Co ważne, tips trzeba bardzo dobrze dobrać. Nie może być on ani za duży, ani za mały. Jeżeli troszkę Wam na boku brakuje, to wybierzcie rozmiar większy. Natomiast gdy za bardzo nachodzi on Wam na skórki, wybierzcie rozmiar mniejszy. Bardzo ważne jest to, żeby dobrze te tipsy dobrać, ponieważ dzięki temu właśnie one będą się prawidłowo trzymać i będą miały prawidłową budowę. Ja na początku dobieram sobie wszystkie 5 kształtów, odkładam i dopiero przechodzę do dalszych etapów. Cleanerem odtłuszczam sobie płytkę paznokcia, każdą bardzo dokładnie pozbywając się pyłków. Następnie aplikuję preparaty pomocnicze. Tutaj mamy dwa, cleaner z Indigo i Ultra Bond.
Obydwa aplikuję na wszystkie paznokcie. Cleaner ma na zadanie odtłuścić i odwodnić nam płytkę paznokcia, bo on działa też na zasadzie dehydratora. Natomiast Ultrabond to jest coś na zasadzie taśmy dwustronnej, która zwiększa przyczepność preparatów. Wszystkie te produkty, zarówno Cleaner, jak i Ultrabond, aplikujemy również na odwrotną stronę tipsa. I to jest bardzo ważne, żeby tą przyczepność zapewnić z dwóch stron. Cleaner odparowuje po kilku sekundach, tak samo Ultrabond po prostu Wam odparuje. W ten sposób postępuję na wszystkich tipsach i przechodzimy do aplikacji bazy. Będziemy tipsy przyklejać na Repair Base Clear, czyli przezroczystą z Nails Company. W pierwszym etapie na wszystkie paznokcie aplikuję sobie jedną cienką warstwę bazy. I tą bazę będę sobie na naszej płytce paznokcia utwardzać. Bardzo ważne jest to, żeby tą bazą dojechać pod same skórki. Oczywiście nie dotykamy skórek, nie zalewamy skórek. I ja aplikuję sobie bazę od razu na wszystkie paznokcie, na wszystkie 5 paznokci u dłoni i wkładam sobie do lampy na takie 30 sekund, żeby tą bazę utwardzić. Następnie na każdego tipsa również aplikujemy tą samą bazę. Tu bardzo ważne jest to, żeby nałożyć jej odpowiednią ilość, a odpowiednia ilość to taka, która wystarczy Wam, żeby ładnie zassać na paznokciu. Więc na paznokciu mamy bazę utwardzoną przez 30 sekund, nie przemywamy jej cleanerem, zostawiamy tą lepką warstwę, a na tipsie mamy nieutwardzoną bazę i przykładamy to do paznokcia. Możecie sobie zobaczyć, jak ładnie ten tips się zasysa, jak wychodzą wszystkie bąbelki powietrza. I to jest bardzo ważny etap, ponieważ nie może być tam żadnych bąbelków powietrza, żadnych podpowietrzeń. Dlatego też teraz biorę sobie tą lampkę małą, o której Wam wspominałam, i delikatnie sobie utwardzam, przymrażam ten paznokieć, żeby ten tips trzymał się już na tą bazę naszego paznokcia, a dopiero po tych kilku sekundach tego przymrożenia wkładam taki paznokieć do lampy na cały okres, na całą długość utwardzania, czyli 60 sekund. W ten sam sposób aplikuję sobie po kolei każdy tips. Możecie sobie robić po jednym palcu, możecie po kilka, ale bardzo ważne jest to, żeby dokładnie tutaj zwrócić uwagę na ten etap zasysania. Możecie też zobaczyć, że ja troszkę odsuwam się od skórek, nie przykładam tego tipsa pod same skórki, ponieważ zawsze trochę tej bazy tam nam wyleci, a my tą bazę już mamy, nie musi ten tips podchodzić nam pod samiutkie skórki, ponieważ ten uskok za chwilę zniwelujemy. No i jak widzicie, to jest bardzo szybka i prosta metoda. W ten sposób utwardzamy sobie po kolei każdy paznokieć, każdy przedłużamy.
I bardzo łatwo jest wyczuć moment, w którym ta ilość bazy jest odpowiednia. To jest właściwie taka jedna zwykła, cienka warstwa bazy. I bardzo ważne jest też to, żeby ładnie zacząć sobie przykładać ten tips od strony skórek i zasysać go powoli, wolnym ruchem, żeby wszystkie bąbelki powietrza nam się po prostu wydostały. Jeżeli jakiś bąbelek powietrza pozostanie, to zanim utwardzicie to lampą, zdejmijcie sobie i powtórzcie na nowo. I zobaczcie, mamy już przedłużone wszystkie paznokcie, poszło ekspresowo. Teraz bierzemy sobie gilotynę, która służy do skracania tych paznokci. Jeżeli chcecie je tylko delikatnie opiłować, możecie to zrobić pilnikiem, ale jeżeli chcecie znacznie skracać tak jak my dzisiaj, to po prostu gilotyną pójdzie Wam to dużo szybciej. Więc skracam sobie najpierw gilotyną do pożądanej długości wszystkie te paznokcie, a następnie przejdziemy do ich opiłowania do odpowiedniego kształtu. I tutaj, jak Wam wspominałam, z kwadratów możemy sobie zrobić dowolny kształt i ja opiłuję je teraz na takie owale w takiej bardzo wygodnej i użytkowej długości. Ona będzie znacznie dłuższa od tych naturalnych paznokci, które jak widzicie są po prostu minimalnie, dosłownie krótkie. My sobie zrobimy taki bardzo ładny, smukły owal, który będzie jednocześnie bardzo użytkową i taką codzienną długością. Do piłowania używam sobie pilniczka o gradacji 100, ponieważ znacznie skracam te paznokcie jeszcze i nadaję im odpowiedni kształt owalu. Natomiast pod koniec piłowania biorę sobie już taką gradację 180 lub 240, żeby dopracować dokładnie długość i kształt i żeby wygładzić i wyrównać brzegi. W międzyczasie cały czas używam sobie szczoteczki do odpylania, żeby dokładnie widzieć, jak te nasze paznokcie wyglądają. I teraz bardzo ważny etap. Bierzemy sobie jeden z takich trzech frezów. Tu podałam Wam, pokazałam Wam trzy przykładowe. I dzięki takim frezom wygładzam sobie, usuwam ten uskok między tipsem a naturalną płytką paznokcia. I to jest bardzo ważny etap, któremu trzeba poświęcić sporo czasu, dlatego że musicie tu pracować bardzo delikatnie. Jeździmy tylko i wyłącznie po powierzchni tipsa, nie po powierzchni płytki paznokcia. To jest bardzo ważne. My usuwamy ten uskok z tipsa, natomiast nie ruszamy płytki paznokcia. Jak widzicie, użyłam sobie na dwóch pierwszych paznokciach takiego frezu z czerwonym oznaczeniem, to jest taki delikatniejszy frez, a na tych dwóch paznokciach takiego z niebieskim. I tu idzie znacznie szybciej, ale to jest też frez o większej gradacji, więc musicie zwrócić uwagę na to, że trzeba nim jeszcze delikatniej i uważniej pracować. Pozbyłyśmy się już uskoku. Widzicie sobie, że ta płytka paznokcia została wyrównana i wygładzona i właściwie teraz pozostała nam już tylko aplikacja koloru na te paznokcie.
Tak prezentuje się efekt końcowy. Mamy już gotową stylizację. Nałożyłam sobie na wszystkie paznokcie przepiękny kolorek. To jest kolor marki Mama Margaret. Szczegóły zostawiam Wam w opisie. I zrobiłyśmy delikatny wzór przy użyciu stempla z płytki marki Moira. To jest płytka o numerze 130. Przepiękne kwiatowe wzory. I możecie sobie teraz ocenić, jak wygląda efekt końcowy, bo jak widziałyście, przedłużanie było ekspresowe.
Przedłużenie gotowe. Teraz pozostało nam tylko testować jego trwałość. Akurat modelka jest, przyznam szczerze, bardzo dobrym testerem, ponieważ na co dzień ma zawód, który bardzo często naraża paznokcie na dużo różnych uszkodzeń, więc mam nadzieję, że będą się paznokcie trzymać i że uda nam się je przetestować i wrzucić Wam jakąś aktualizację. Jak wiecie, ja zawsze filmy nagrywam trochę wcześniej niż Wy je widzicie, więc jeżeli uda nam się przeciągnąć ten film o tydzień lub dwa, to dorzucę Wam jakąś aktualizację, a jeżeli nie uda się tak długo go przeciągnąć, to wpadajcie na Instagram, bo na pewno wrzucę Wam zdjęcie tych paznokci po tygodniu, po dwóch, żebyście sobie zobaczyły, co z tego zostało, jaka jest trwałość.
Udało mi się złapać stylizację dokładnie po 10 dniach od jej wykonania. Możecie sobie zobaczyć na wszystkich paznokciach, że tipsy są na swoim miejscu, nic nam nie odpadło, nic się nie uszkodziło, więc póki co trwałość naprawdę bardzo fajnie wypada. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć kolejne dni, na pewno wrzucę na Insta, ale mam też pomysł, żeby nagrać dla Was, jak zrobić uzupełnienie takiej stylizacji. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć taki film.
A teraz czekam na Wasze komentarze, co sądzicie o tych powracających tipsach. Czy jesteście za, czy jesteście przeciw, czy testowałyście, jak się u Was trzymają, co o nich sądzicie pod względem właśnie tej elastyczności i pracy. Dawajcie koniecznie znać w komentarzach, a my widzimy się już niebawem w nowym filmie na kanale Lakierowniczka. Trzymajcie się ciepło, pa pa!